Dostałem dostęp do serwera testowego i pokażę wam zmiany, jakie Jeff dostanie. Po pierwsze, pod lewym będziemy mieli damage oraz leczenie swoich sojuszników. Będziemy mogli w tym samym czasie zarówno atakować, jak i leczyć właśnie swoich sojuszników, co myślę, że szybciej pozwoli nam stakować ulta. Jego prawy w tym momencie będzie miał trzy staki, jak widzicie dość długo one będą się odnawiały, ale prawy będzie teraz odbijał przeciwników. Zastanawiam się tylko, czy będziemy w stanie przerywać tym jakieś skille. Jeżeli tak, to naprawdę fajnie. Jego bąbelki zostaną zmienione w ten sposób, że będą teraz leczyły w czasie, a nie za jednym razem. Jest to dość dziwna zmiana, bo teraz Jeffowi będzie brakowało tak zwanego burst heala, czyli żeby w jednym momencie wyleczyć kogoś bardzo szybko, chociaż bąbelek w połączeniu z lewym leczy całkiem sporo. Kolejną ogromną zmianą jest to, że jak się będziemy zakopywać, czy tam raczej zanurzać, to widzicie ten pasek po prawej, mamy to ograniczone i to się będzie dość szybko regenerowało, niemniej jednak no będzie to dość problematyczne. I ostatnią zmianą będzie team up z Venomem. Po naciśnięciu skilla będziemy łączyć się ze wszystkimi sojusznikami w naszym obszarze oraz ładować im zdrowie i pięćdziesiąt tarczy, jeżeli ich H P będzie pełne. Czy sądzicie, że te zmiany zabiją Jeffa? Dajcie znać w komentarzach.